Siemaneczko, tutaj Rainkers. Dzisiaj gramy w CS-a, zagramy z turniejowego. Mam nowe konto na Steamie. Tak jak widać. Także, dobra. Szukamy. Wydropił mi ten item ze skrzyneczki, strasznie się cieszę. Ładnie wygląda. Przetestowany, ale i tak fajnie. Zawsze coś. PB. Dobra, raczej to już jest wygrane. Tak myślę. Raczej tak, no. Dobrze.
1A.
What the fuck? Jaki debil ze mnie. Co ja zrobiłem? No dobra, zadałem mu coś. Short. Nie wiem, ta runda chyba przegrana. A jednak dobrze, good job.
Short.
Kurde.
Plant.
Ja pierdolę. 40 znowu zadałem. No nie, no to raczej słabo to widzę. Nie, nie podniósł, dobra. <laughs> Dobra, nie. Nie ma szans, żebyśmy to wygrali teraz. No. Sam tego nie ugra. Raczej. Chociaż na dwóch. Może da radę, może da radę. No, z tym raczej tak. Tylko że czas. Gdyby nie ten czas, nie? Shake this, shake this, shake it out. Dobra, eko. Cisnę B. No, jaki boski smoke, boski flash, to to. Ten co raszuje cały czas. Skąd? What the fuck? Jaki wallhack? Jak nie umiem zrobić 4 a 4, to niech... No wiedziałem! Co za debil!
Short.
Przecież ten no skill nam się w ogóle nie przyda, nie? Ej. No. Co za no skill? 5 lat gra ten, 5-letni weteran i co? I gówno, nic nie umie. Nic ten Forest Devil nic nie ugra? Ja też nic nie ugram. Chyba że jednego bym zabił, chyba że jakbym zrobił tego.
One door, door. Nice.
Jest! Nadzieja w tym fioletowym. I chuja, nie ma nadziei. No kurde! P90! Idiota. Dobra. Także no. To by było na tyle. Został mi 3 mecze, więc na razie to nagram. No to na razie. Cześć. To ja spadam, nara.